Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy babkę cytrynową. Potrzebować będziemy 4 jajka, szklankę cukru, jedną cytrynę, szklankę mąki pszennej, pół szklanki mąki ziemniaczanej, 2 łyżeczki proszku i mam 3/4 szklanki, ja tu mam olej słonecznikowy i szczyptę soli. Jajka ubijamy z cukrem na puszystą masę. Masę jajeczną już mamy ubitą. Teraz będziemy dodawać mąki. Mąkę przesiewamy, aby była dobrze napowietrzona i mieliśmy puszystą babkę. Przesiewamy mąkę pszenną. Dodajemy proszek do pieczenia i mąkę ziemniaczaną. I dolewamy olej. I należy składniki połączyć. A na sam koniec wyciśniemy sok z cytryny. Jeżeli lubimy, to możemy dać skórkę z cytryny. Cytrynę przelewamy wrzącą wodą, dokładnie należy wyszorować i wówczas dodajemy skórkę z cytryny. Ścieramy na tarce i dodajemy do babki. Ja nie bardzo jestem zwolennikiem, więc ja nie dodaję. I składniki mamy połączone. I teraz ciasto przelejemy do formy. Formę mam wysmarowaną tłuszczem i opruszoną mąką.
Jeszcze brzegi ciasta zbierzemy. Czy sprawdzimy, jest idealnie połączone i przelejemy ciasto do formy babkowej. Przelewamy dookoła. I tak przygotowana babka powędruje do piekarnika na 45 minut w 170 stopniach i będziemy mieli babkę cytrynową. I tak oto wygląda nasza babka cytrynowa. Przykrywamy talerzem. Jest bardzo gorąca. Spróbujemy ją obrócić. Tylko to będzie tak. I babkę oprószamy cukrem pudrem i powinniśmy zostawić do ostudzenia. Ale ja kawałeczek, bardzo gorąca, spróbuję ukroić. I tak oto mamy babkę cytrynową. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam do mojego bloga www.przepismamy.pl. Babka cytrynowa.